W dzisiejszym filmie zobaczycie nowości, nowe ozdoby, dekoracje i akcesoria świąteczne, a także ubrania, jakie pojawiły się na Boże Narodzenie w sklepie Pepco. Zapraszam również do obejrzenia wcześniejszych nagrań, do których linki znajdziecie w opisie tego filmu. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś dekoracja spodobała Ci się. Możesz również udostępnić ten film, jeżeli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. W tym filmie pokażę przede wszystkim nowości, jakie niedawno pojawiły się w sklepie Pepco. Zapraszam do oglądania. Jak widać, w sklepie Pepco pojawia się coraz więcej świątecznych ubrań dla dorosłych oraz dzieci. Ten szlafrok jest w różnych rozmiarach i kosztuje czterdzieści złotych. Za dwadzieścia złotych można kupić też takie ocieplane skarpety. Skarpety są antypoślizgowe i znaleźć je można w różnych rozmiarach. W przedziałach od trzydziestu pięciu do trzydziestu ośmiu oraz, jak za chwilę pokażę, w rozmiarze od trzydziestu dziewięciu do czterdziestu dwa. Tutaj widzimy te większe skarpety w kolorze czerwonym z białymi śnieżynkami. Wszystkie w jednym wzorze. Wśród świątecznych ubrań znajdziemy również takie oto damskie baleriny w dwóch wzorach i w różnych rozmiarach. Cena za parę to dwanaście złotych. Baleriny są również antypoślizgowe. Rozmiary, jakie możemy znaleźć, to przedziały od trzydziestu pięciu do trzydziestu ośmiu oraz rozmiar od trzydziestu dziewięciu do czterdziestu dwa. A tutaj w tej samej cenie są czerwone baleriny z reniferem w tych samych przedziałach rozmiarowych. Wśród ubrań na Boże Narodzenie są też takie. dwadzieścia złotych kosztuje widoczna tutaj koszulka. Jest w kolorze czerwonym z jednym wzorem. Znaleźć możemy różne rozmiary tego ubrania. Ten czerwony t-shirt jest męski. Zaraz za nim widzimy t-shirt w innych wzorach za dwadzieścia pięć złotych. Również w wielu rozmiarach i jednym wzorze jest nieco dłuższy niż poprzedni.
Ta koszulka z wizerunkiem Grincha jest także w wielu rozmiarach. W sklepie Pepco znalazłam na razie jeden wzór tego t-shirta w cenie dwadzieścia pięć złotych. Tutaj widzimy mniejszą koszulkę do rozmiaru sto czterdzieści centymetrów, a tutaj większą do rozmiaru sto siedemdziesiąt centymetrów. Te świąteczne chłopięce bluzy kosztują dziesięć złotych. Tutaj widzimy bluzę w rozmiarze sto dwadzieścia osiem, są też mniejsze, bo w rozmiarze sto szesnaście i jeszcze mniejszym. Ta bluza ma nieco inne nadruki, lecz tą samą cenę i te same rozmiary. Wśród dziewczęcych ubrań na Boże Narodzenie znaleźć możemy takie bluzeczki. Każda z nich kosztuje siedemnaście złotych. Czerwona z falbankami z postaciami z myszki Miki kosztuje, jak już wcześniej wspomniałam, siedemnaście złotych. Biała jest z reniferami i choinkami, a zielona, podobna do czerwonej, ma nadrukowane różnego koloru prezenty. Znaleźć możemy również sukienki, na przykład takie jak ta oraz widoczna tutaj obok. Biało-czerwona sukienka kosztuje trzydzieści pięć złotych. Sukienka w kratkę jest w tej samej cenie. W tym sklepie znalazłam chyba wszystkie koce, jakie znaleźć można na Boże Narodzenie w sklepie Pepco. Ponieważ każdy z nich opisywałam we wcześniejszych nagraniach, tutaj pokrótce pokażę te, które znalazłam w tym sklepie Pepco. Jak widać, są tutaj poduszki, narzuty i koce, jakie dotychczas pojawiły się na Boże Narodzenie w tej sieci sklepów. Część z nich na pewno jest już wykupiona, ponieważ nie znalazłam poduszki w kształcie choinki oraz prostokątnych poduszek z choinkami i napisem. Wśród dekoracji na Boże Narodzenie znaleźć można takie nowości. siedem złotych kosztuje ta dekoracja ze sztucznych gałązek i szyszek. Takie ozdoby są w różnych wzorach.
Pojawiły się też nowe zawieszki na choinkę. osiem złotych kosztują te, zestaw trzech zawieszek w różnych wzorach. Z brokatem w kolorze fioletowym, białym oraz złotym. Są też takie dekoracje na choinkę, widoczne tutaj ptaki. W zestawie są dwie sztuki i kosztuje dziesięć złotych. Te posypane brokatem dekoracyjne gwiazdki są za sześć złotych. Zestaw zawiera dwie sztuki. Widoczne tutaj serduszko kupimy za pięć złotych. Na Boże Narodzenie znajdziemy wśród nowości świąteczne tea lighty w formie choinek w kolorze złotym, srebrnym oraz zielonym. Zestaw zawiera trzy sztuki. Komplet kosztuje osiem złotych. Są też i takie dekoracje na choinkę. Wykonane ze styropianu, brokatu oraz wstążek. W zestawie jest pięć sztuk. Cena takiego zestawu to dziesięć złotych. Te dekoracje choinkowe znajdziemy w kilku kolorach. Widocznym tutaj białym, w kolorze złotym oraz w kolorze purpurowego różu, które za chwilę pokażę. Takie dekoracje jak te również wykonane są ze styropianu, brokatu oraz wstążek. Wyglądają bardzo podobnie, jednak różnią się wielkością. Zestaw zawiera również pięć sztuk, a kosztuje dwanaście złotych. Ta dekoracja jest w kilku kolorach, widocznym tutaj białym, ciemnoszarym, takim jak właśnie tutaj ten, w kolorze złotym, który teraz pokażę, i widocznym za chwilę poniżej kolorze purpurowego różu. Po prawej stronie widzimy następne dekoracje na choinkę. Takie kwiaty w dwóch kolorach, białym oraz różowym. Ta dekoracja jest za dziesięć złotych. Komplet zawiera dwie sztuki. Wśród rzeczy na Boże Narodzenie w sklepie Pepco znalazłam też takie dekoracje. Gwiazdy i choinki. W tym sklepie gwiazda była w dwóch kolorach, czarnym i złotym, choinka w jednym, w kolorze złotym. Gwiazda i choinka są podświetlane, działają na baterię. Gwiazda kosztuje trzydzieści złotych. Choinka jest w tej samej cenie. Na Boże Narodzenie są też szklane dekoracje na choinkę. Taki zestaw kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Ta dekoracja jest w kolorze zielonym, czerwonym oraz złotym, a także w kolorze srebrnym.
Nowością są dekoracje na choinkę za dwadzieścia złotych z motywami z Harry'ego Pottera. Te zawieszki znajdziemy w czterech kolorach: niebieskim, złotym, zielonym oraz czerwonym. Każda z nich ma inny motyw z Harry'ego Pottera. Te ceramiczne dekoracje pokazywałam już we wcześniejszych nagraniach, ale dla tych, którzy ich nie widzieli, pokażę je jeszcze raz. Dekoracja kosztuje dwadzieścia złotych i jest podświetlana. Jest w dwóch wzorach z wizerunkiem Mikołaja i bałwanka. Te ceramiczne figurki też są podświetlane. Figurka skrzata i bałwanka kosztuje dwadzieścia złotych i działa na baterię. Wśród nowości na Boże Narodzenie pojawiły się także nowe zapachy. Ten zestaw, dwie świece zapachowe i dyfuzor, jest o zapachu cynamonu. Komplet jest w świątecznym dekoracyjnym pudełku. Kosztuje trzydzieści złotych. Nowością są takie oto szklaneczki za piętnaście złotych. Zestaw zawiera cztery szklanki, każda o pojemności trzysta mililitrów. W zestawie znajdziemy szklanki z różnymi wzorami. Z wizerunkiem pingwina, niedźwiedzia polarnego, renifera, Mikołaja oraz skrzata. Za dwanaście złotych kupić można takie oto pudełka w kolorze złotym oraz czerwonym. Mniejsze i większe. Te większe, widoczne tutaj, jak już wspomniałam, kosztują dwanaście złotych. W środku tego pudełka widać też mniejsze. Tak prezentują się te duże pudełka pokryte materiałem i owinięte wstążką. Mniejsze kupimy za dziesięć złotych. Te pudełka są też w kolorze czerwonym, w tej samej cenie, w dwóch rozmiarach. Za osiem złotych kupić można takie widoczne tutaj opaski na głowę z rogami renifera w kolorze beżowym oraz brązowym. Znajdziemy też świąteczne wspinki do włosów, komplet za pięć złotych z różnymi świątecznymi dodatkami. Teraz pokażę akcesoria do włosów, jakie możemy znaleźć na święta Bożego Narodzenia w sklepie Pepco. Poza tym za pięć złotych kupić można trzy pary świątecznych kolczyków. pięć złotych kosztuje pluszowa bransoletka na rękę w kształcie renifera.
Nowością na Boże Narodzenie jest widoczna tutaj metalowa choinka podświetlana światełkami L E D. Choinkę można postawić wewnątrz, jak i na zewnątrz. Ta dekoracja świąteczna kosztuje siedemdziesiąt złotych i działa na prąd. W sklepie Pepco znajdziemy również niewielkie sztuczne choinki w jutowym worku, takie jak ta. Taka choinka kosztuje czterdzieści pięć złotych. Choinka jest w zestawie razem ze światełkami. Światełka działają na baterię. Widoczny obok choinki Mikołaj kosztuje pięćdziesiąt złotych. Na sklepowych półkach pojawiły się też takie szklane dekoracje. Siedzący i stojący na jednej nodze święty Mikołaj. Jedna taka zawieszka na choinkę kosztuje piętnaście złotych. To, co widzimy tutaj, to plastikowe dekoracje na choinkę. Zestaw kosztuje dwanaście złotych i zawiera sześć sztuk. Każda z dekoracji jest w innym wzorze. dwadzieścia złotych kosztuje zestaw dekoracji na choinkę w plastikowej kuli. Za dwanaście złotych kupimy taki zestaw dwudziestu czterech zawieszek na choinkę. Zawieszki są plastikowe i znaleźć je można w kilku kolorach. Za dwa złote pięćdziesiąt groszy można już kupić papier do pakowania prezentów. Papier jest w wielu wzorach. dwadzieścia złotych kosztuje zestaw piętnastu plastikowych dekoracji na choinkę w formie myszki Miki. Dekoracje są w kolorze złotym, czerwonym i czarnym. dwadzieścia złotych kosztuje zestaw dziewięciu plastikowych zawieszek, jakie widzimy tutaj. Nowością są też widoczne tutaj szklane dekoracje na choinkę. Trzy matowo-białe ozdoby są w trzech różnych wzorach. Zestaw kosztuje dwadzieścia złotych. Sześć sztuk takich plastikowych dekoracji w kolorze złotym kosztuje dwanaście złotych. W tej serii znajdziemy też zestaw w kolorze srebrnym.
Te plastikowe zawieszki na choinkę kosztują piętnaście złotych. Wśród nich znajdziemy dekoracje w kolorze biało-złotym oraz biało-srebrnym. Nowością na Boże Narodzenie są takie widoczne tutaj dekoracje na choinkę. Wykonane są ze szkła, zestaw zawiera trzy sztuki, każda w innym wzorze. Komplet kosztuje dwadzieścia złotych. A to następna świąteczna nowość. Taca, która kosztuje trzydzieści pięć złotych, z wizerunkiem postaci dziadka do orzechów w kolorze czerwonym, z elementami w kolorze złotym. Taca ma średnicę trzydzieści dwa centymetry. Jest też i taka miska. Szklana, przeźroczysta, z dekoracjami w kształcie śnieżynek. Kosztuje trzydzieści złotych. Ma średnicę trzydzieści jeden centymetrów. Obok widzimy czerwone filiżanki, które za chwilę pokażę. Filiżankę kupić możemy w komplecie ze spodeczkiem. Filiżanka ma pojemność dwieście mililitrów, a cały zestaw kosztuje dwanaście złotych. Zestaw prezentowy, podgrzewacz do topionego wosku z tea lightami o zapachu drzewa cedrowego i goździków jest za dwadzieścia pięć złotych. Świąteczne słuchawki w kształcie rogów renifera kosztują trzydzieści pięć złotych. Wśród nowości znajdziemy widoczny tutaj zestaw sztućców w kolorze złotym. Zestaw zawiera widelce, noże, łyżki duże i łyżeczki małe, deserowe, łącznie szesnaście elementów. Cena za taki zestaw to sześćdziesiąt złotych. piętnaście złotych kosztują skarpety na prezenty. Znaleźć je można w kilku wzorach. Za piętnaście złotych kupimy też świąteczne zabawki dla zwierząt, na przykład taki szarpak w kształcie bałwanka oraz świętego Mikołaja. dziesięć złotych kosztują takie zabawki w kształcie choinki oraz ciastka.
Ta zabawka dla zwierząt jest za piętnaście złotych, a taka kosztuje dwanaście złotych. Widoczna tutaj jest w tej samej cenie. sześć złotych kosztują różnego rodzaju świąteczne gryzaki dla psów. Są też różne torebki do pakowania prezentów w różnych wzorach i różnej wielkości. Przykładowa cena takiej średniej torebki to na przykład dwa złote pięćdziesiąt groszy. Nieco większe kosztują również dwa złote i pięćdziesiąt groszy. Duże torebki z wizerunkami postaci z bajek są za sześć złotych. Te nieco mniejsze kupimy za dwa złote. W sklepie Pepco na Boże Narodzenie pojawiły się również słodycze, takie jak te widoczne tutaj. Ceny podane są poniżej. Do pakowania prezentów znaleźć możemy różnego rodzaju i szerokości wstążki. Na przykład taka szersza kosztuje cztery złote. Węższe wstążki kosztują również cztery złote. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.